Dobry wieczór, moi drodzy. Właśnie tak wygląda człowiek, który dosłownie przed chwileczką, przed kilkoma minutami zakończył pisanie fabuły swojej kolejnej powieści. Tym razem jest to powieść grozy o roboczym tytule Cień przeszłości. Fabuła została zakończona, ale przede mną jeszcze mnóstwo pracy. Trzeba jeszcze nanieść autopoprawki, jeszcze trzeba nad tym tekstem troszkę popracować, później przekazać ten tekst mojej korektorce, w międzyczasie zorganizować środki na wydruk, na wydanie tej książki, bo nadal będzie ona wydana w systemie self-publishing. No i takie najważniejsze i chyba najtrudniejsze zadanie, czyli zaprojektować i wykonać okładkę tej książki. Jestem zmęczony, bo te ostatnie kilka nocy to były takie niedospane. Cały czas myślałem nad tym. Ja wiedziałem, jak ta fabuła się skończy. Ja wiedziałem, co tam ma być, tylko wymagało wszystko czasu, żeby to po prostu wklepać do pliku. Cień przeszłości zacząłem pisać dokładnie 6 stycznia 2023 roku. Dzisiaj mamy 6 września. Tak? Tak. Września 2023 roku. Czyli ile to będzie? 8 miesięcy? 8 miesięcy książka, fabuła napisana, wklepana. No jeszcze troszkę pracy, tak jak mówiłem, nad nią będzie ta książka wymagała. Myślę, że jakiś wrzesień, to gdzieś tak pod koniec października przekażę tekst dalej do obróbki mojej korektorce. Gdzieś tam w listopadzie już spróbujemy pierwsze próby takie wydawnicze zrobić. No, zobaczymy. W każdym razie domykam jeszcze nie do końca, ale już zamykam prawie kolejny rozdział swojej twórczości literackiej. Mam już na koncie trylogię fantasy Król Myśli, obszerną trylogię opowiadania ze świata Króla Myśli. No i teraz już praktycznie prawie, że jest ukończona kolejna moja powieść, tym razem powieść grozy. Uwaga, nie czytać przed snem, zatytułowana Cień przeszłości. Ja się bardzo z tego cieszę i mam nadzieję, że dla Was będzie to książka, która sprawi Wam może nie tyle radość, bo radości to w niej niewiele, ale Zmusi Was zachęcić do takiego głębszego przemyślenia sensu naszego życia i tego, jakie mamy relacje między sobą, w rodzinach, między znajomymi. To jest powieść grozy, tak kryminał, niby powieść sensacyjna, ale tych głębszych myśli tam w tej książce zawarłem dosyć sporo. Jak tylko się ukaże, mam nadzieję, że ustawicie się w kolejce, żeby tę książkę nabyć i przeczytać. Pozdrawiam Was gorąco. Co następnym razem? Co następne w kolejce? Kiedyś powiedziałem, że gatunku fantasy nigdy nie porzucę. I to by było na tyle.